Gram na kompie, w rękawiczkach z obciętymi palcami i w dwóch bluzach, kiedy babcia woła mnie na kolację. Pyta, czy naprawdę przez całe popołudnie siedziałem w tym zimnisku? Jak tak można? W piecu nienapalone. Że się przeziębię. Potem dodaje, że nie mogę całymi dniami przesiadywać przed komputerem. Nawija coś o świeżym powietrzu, zdrowiu, dotlenieniu organizmu. A może chciałbym uprawiać jakiś sport? Podobno mają tu klub piłki nożnej, może coś jeszcze? Przecież zawsze byłem bardzo sprawny fizycznie i tak dalej. Typowe gadki. Myśli, że się na nie nabiorę, ale nie ma głupich. Na piłkę nikt mnie nie namówi. Nie zapisałbym się na nią nawet w Pradze, a co dopiero tu, na wiosce. Babcia idzie napalić w piecu i nagle zauważa opakowanie po batoniku Mila, który wziąłem ze skrytki. Zostawiłem je na biurku. Miałem wywalić, ale zapomniałem. Co to ma być? Opakowanie po Mili. A skąd miałeś batonik, co? Okłamałeś mnie. Niby nie byłeś głodny, a potem po kryjomu znów jadłeś słodycze, tak? Nie odpowiadam. No dobra, mówi babcia. Wyłącz to i chodź na zupę. Stoi w progu. Czeka. Naprawdę muszę przerwać i z nią zejść. Babcia grzeje zupę. W telewizji leci jakiś serial. Śmierdzi grzybami, nie zjem tego i już. Nie muszę już jeść do końca dnia. Stawia przede mną talerz. Wybrałam ci grzyby z talerza, mówi. I dodaje, słuchaj Wiki, gdybyś normalnie zjadł obiad, to wiadomo, że możesz sobie potem wziąć batonik. Ja ci batonika nie bronię. Możesz brać sobie słodycze ze spiżarki, ale po obiedzie. Nie zamiast, jak dzisiaj. Bełtam łyżką zupę. Babciu, nie zjem tego naprawdę, zwymiotuję, jeśli wezmę choćby łyżkę. Nie przesadzaj, dobra? Przecząco kręcę głową. Wcale nie przesadzam. Wiem, że się pożygam, jak będzie mnie zmuszać. Nie pogrywaj ze mną, Wiki. Wcale nie pogrywam. Nie dam się nabrać tak łatwo jak mama. Chociaż spróbuj. No, pięć łyżek. Tyle chyba dasz radę. Nie dam. Jedz zamiast gadać. Dawno byś zjadł.
Ślęczę nad zupą jeszcze kilka minut. Babcia siedzi i nie spuszcza mnie z oczu. Umieram z nudów, więc próbuję odrobinkę, choć już wiem, jak to się skończy. Błyskawicznie pochłaniam trzy łyżki i już mam wrażenie, że dam radę, ale czwarta staje mi w gardle, piątej nawet nie próbuję podnieść do ust. Lecę do toalety, żeby wszystko zwymiotować. Batonik Mila też wyżygałem. Babcia stoi nade mną, ma smutną minę. Przykro mi. Wszystko w porządku? Tak. Może ci suchą bułkę dam? Dobra, ale wezmę ją sobie na górę. Babcia kręci głową. Nie, na górze się nie je. Aha, hm, czyli nawet moje żyganie jej nie ruszyło. Ciskam bułkę na kuchenny blat i chcę wyjść. Wiki, stój! Nie słucham. Babcia biegnie za mną i chwyta mnie za rękę. Całkiem silna jest jak na taką drobinkę. Ściska moje ramię jak w szponach. Ciekawe, że wcale przy tym nie wygląda na wkurzoną, raczej na smutną. Skoro nie jesz, nie jesz tej bułki, to przynajmniej nią nie rzucaj. Puść mnie, to ją schowam do chlebaka. A potem marsz do kąpieli. Chyba już starczy tego grania na dzisiaj, co? Ale co niby mam tu robić przez cały wieczór? Możemy obejrzeć film, albo poczytać, albo porozmawiać. A przed kąpielą możemy na przykład iść na spacer. Na spacer ja pier... Myślałem, że mi przyłoży, ale tylko wyciąga w moją stronę palec wskazujący. Jeszcze raz się tak do mnie odezwiesz, a pożałujesz. Nie pozwolę sobie, smarkaczu. Chcę grać, rozumiesz? Rozumiem, ale nie będziesz. Wymiotowałem. Powinnaś być dla mnie miła. Przecież jestem dla ciebie miła. Chodź, zaraz się zaczyna Gdzie jest Nemo. Pooglądamy razem. Czy ja wyglądam na pięciolatka? No to obejrzymy coś innego. Ale ja nie chcę z tobą niczego oglądać. To nie oglądaj. Wykąp się i połóż. Ale żadnego grania. Dobrze. Obiecaj. Obiecuję. To mogę już iść na górę? Trzeba dołożyć do pieca. Dasz sobie radę? Pewnie. W końcu mogę iść. Tyle, że kiedy obiecałem, że nie będę grać, skrzyżowałem palce, a pokój, w którym śpię, jest zamykany na klucz. A spróbuj się zamknąć na klucz, to możesz się całkiem pożegnać z komputerem.
Nie jestem pewien, czy babcia byłaby do tego zdolna, ale na wszelki wypadek dzwonię do mamy. Przecież babcia nie może się tak zachowywać. Mama nie odbiera. Piszę es em es a. Mamo, babcia nie pozwala mi grać na komputerze. Wymiotowałem. Proszę, przyjedź. Po chwili namysłu zmieniam mamo na mamusiu. Kąpię się. Myję zęby. Kładę się do łóżka. Gram na telefonie. Mama cały czas nie odpisuje. Teraz nienawidzę jej jeszcze bardziej niż babci. Zastanawiam się, jakie mam możliwości. Mogę uciec, ale nie za bardzo jest dokąd. Jak ucieknę, jak ucieknę do Pragi, do domu, to mama i tak przywiezie mnie tu z powrotem. A jak będę często uciekać, pójdę do poprawczaka. Raz zrobiliśmy z chłopakami jeden przekręt na basenie. Nic poważnego, ale mama zabrała mnie potem pod taki poprawczak, żebym sobie zobaczył, jak tam jest. Mówiła, że jak będę rozrabiał, to tam wyląduję. Patrz, jakie kraty w oknach. Na podwórku gapili się na nas jacyś ludzie, a mama pytała, czy pamiętam, jak mi się strasznie nie podobało na obozie i że to będzie dużo gorsze, bo w poprawczaku wychowawcy nie będą dostarczać nam rozrywki, że tam się nie idzie na dwa tygodnie, że inni mogliby być bardzo niemili, że widywałbym ją raz na tydzień i że na pewno nikt nie pozwoliłby mi grać na kompie, jeść pizzy na kolację czy chodzić w weekendy do kina. I czy rozumiem, że zawsze jest coś za coś. Ale ja wiem, że tak jest. Wiem też, że wszystko kosztuje, że mama musi pracować w teatrze, żeby zarabiać pieniądze. Ale z drugiej strony i tak ma dobrze, bo nie musi na przykład siedzieć na kasie w markecie. Poza tym bez przesady, bo mam w klasie chłopaków, którym rodzice kupują wszystko od razu, kiedy tylko to coś się ukaże. Na przykład nowe gry, albo najnowszy model telefonu, ciuchy, cokolwiek. Chociaż mnie akurat w ogóle nie zależy na ciuchach. Inna sprawa, że naprawdę boję się poprawczaka, bo jak tam wtedy pojechaliśmy i staliśmy przed bramą, był bardzo ładny dzień, jakoś na początku lata, wiał ciepły wiatr, a w powietrzu pachniało wakacjami. Ale tam, w tamtym miejscu, ani przez chwilę nie pomyślałem o wakacjach. I całą drogę do domu obiecywałem sobie, że już będę grzeczny, że będę się pilnować.
Mama w autobusie powiedziała potem: przecież wiesz, że nigdy bym cię nie oddała do poprawczaka, ale jeśli zrobisz coś naprawdę bardzo złego, to mogę nie mieć na to wpływu, rozumiesz? Potem chciałem nawet opowiedzieć o tym Jonaszowi, Nikowi i Ondrze, z którymi najbardziej się kumpluję, ale mogliby pomyśleć, że jestem tchórz, więc nic nie mówiłem. A kiedy następnym razem na basenie znów chcieli podtapiać kogoś dla zabawy, powiedziałem, że muszę wracać do domu. W nocy budzi mnie hałas. Piec. Otwieram oczy i widzę, że ktoś tam stoi. Jestem przerażony jak nie wiem co. Zaczynam krzyczeć, ale widzę, że to mama. Nie pamiętam, kiedy ostatnio byłem taki szczęśliwy. Jestem pewien, że przyjechała, żeby mnie stąd zabrać i że teraz już wszystko będzie dobrze.